Sing, Sing nazywają go, bo ma w oczach coś takiego samo zło. Nie hoduje zbóż, ma w kieszeni nóż, a ja nie wiem po co.
Sing, Sing, pokochałam go, popłynęłam jak za lodem aż na dno. Cały dzień by spał, nocą w karty grał, a ja nie wiem o co.
Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS? Na mój widok SOS, SOS.
Sing, Sing ma koleżków trzech, takich spotkać na ulicy to jest pech. Zbyt nerwowi są, grzeszą, kiedy śpią, a ja nie wiem po co.
Sing, Sing czasem prosi mnie, bym schowała to czy tamto gdzieś na dnie. Wezmę grosz czy dwa, on pretensje ma, a ja nie wiem o co. Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzi, czemu wołasz SOS? Na mój widok SOS, SOS. Sing, Sing, skowroneczek schudł i wyczułam w jego głosie jakiś chłód.
Słabo w karty gra,
może kogoś ma, a ja nie wiem po co. Sing, Sing, skowroneczku mój, gdzie się podział nienaganny urok twój? Co też ci się śni, o co chodzi ci? Powiedz, powiedz, o co? Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS? Na mój widok SOS, SOS.